Halo, halo, cześć manko z tej strony Na witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ekstra klasa najlepszą ligą na świecie nie jest. Jeszcze nie jest, ponieważ. Yy... No nie, no, no nie jest. Ale może kiedyś będzie i to Piast Gliwice i Legia Warszawa do spółki z Lechem, Lechią. Dobra, musiałbym, te... oh. musiałbym teraz wymienić nazwy wszystkich klubów w Polsce, żeby żaden kibic się nie czuł urażony, więc po prostu zbierzmy to tak, że może kiedyś. Kluby z ekstraklasy będą walczyć jak równy z równym, z Chelsea, Realem, Barceloną czy PSG. PSG. W każdym razie dobrze wiecie o co mi chodzi. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym Wam przedstawić skład niebagatelny, skład nie byle jaki. skład... Przenajlepszy i przedobry, mianowicie mamy tutaj do czynienia z drużyną złożoną w całości z zawodników z ekstraklasy. Co więcej, w tym składzie znajdują się jedyne dwa walkouty z ekstraklasy, jakie mogliśmy ujrzeć na przestrzeni całej FIFA 19. Mowa tutaj oczywiście o karcie Team of the Season Joela Valenci z Piasta Gliwice, ale co może Was zdziwić? Walkoutem był również Łukasz Budziłek, który jest kartą fudswapów, ale w momencie gdy się ją dostawało, no to oczywiście był walkoutem, więc hej! Walkout to walkout, nie? Musicie mi uwierzyć na słowo. Złożenie tego składu wcale nie było takie proste i co więcej nie było takie łatwe, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Przede wszystkim połowy z tych kart albo nie było na rynku, albo były zaledwie dwie albo trzy karty, w związku z czym na przykład taki Robert Gumny kosztował mnie 50 tysięcy monet. Bo była tylko jedna, jedyna karta na rynku PlayStation 4, więc stracę na tym składzie naprawdę, naprawdę niesamowicie dużo pieniędzy. Ale mam nadzieję za to, że zyskam w Waszych oczach i że ten materiał się Wam spodoba i po prostu się uśmiechniecie w trakcie jego oglądania. Jak chociaż raz się uśmiechniecie, to ja już będę zadowolony. Tak więc, na wstępie zachęcam do zostawienia kciuka w górę oraz do subskrypcji mojego kanału w celu nie przegapienia kolejnych materiałów. Już niedługo, moi drodzy, nowa ankieta i coś nowego związanego z FIFA, tak więc. Trzymajcie się mocno w fotelach, zapnijcie pasy, bo będzie się działo. W każdym razie chciałbym rozpocząć od przedstawienia Wam tej elitarnej drużyny. Zaczynamy oczywiście od Łukasza Budziłka, o którym wspomniałem już wcześniej. Jest to oczywiście pierwszy właściciel, ta karta nie była do kupienia, była tylko i wyłącznie do zrobienia poprzez SBC, o ile dobrze pamiętam. Na kolejną pozycję składa się oczywiście Robert Gumny, którego też już wcześniej pokazałem, który ma całkiem przyzwoite statystyki. Przede wszystkim to tempo jest naprawdę przyzwoite jak na obrońce. No troszeczkę te statystyki obronne za to już nie wygląda. Wyglądają szałowo, tylko i wyłącznie 69 obrony i 71 punktów fizyczności, ale miejmy nadzieję, że mimo wszystko Robert Gumny zagra dobrze i że jego ojciec będzie z niego dumny. Tak więc moi drodzy, kolejną kartą jest Artur Jędrzejczyk z informem na środku obrony, i to jest akurat karta naprawdę, naprawdę ciekawa, ponieważ Artur Jędrzejczyk jest wysoki, no, 1,89 m, do tego ma 78 tempa, co naprawdę, naprawdę tak na pierwszy rzut oka, czyni z niego całkiem atrakcyjną kartę. Może to będzie taki polski Virgil van Dyke. Okej. Okay trochę przegiąłem z tym wandajkiem, ale może to będzie naprawdę interesujący zawodnik. Kolejną kartą jest karta Hero. Alana Urygi oczywiście z Wisły, Płock. Tutaj też wysoki wzrost, bo 1,91m, ale za to tempo przeokrutnie niskie. Tylko i wyłącznie 55 punktów, a jak widzicie, tak czy siak ta karta mnie kosztowała 14 tysięcy monet. Na lewej obronie znajduje się Guilherme ja Niestety nie ma żadnego dostępnego informa z klasy na lewej obronie, w związku z czym skusiłem się na tegoż Brazylijczyka ze względu na tempo i ze względu na przyzwoite statystyki obronne, no i nic więcej na ten temat nie mogę powiedzieć. Przejdźmy do defensywy, a raczej do bloku pomocy, ale do bloku defensywnego pomocy, czyli oczywiście Taras Romanczuk z Jagiellonii Białystok, zakupiony za 28 tysięcy monet, 1,86 m, do tego 71 tempa, no praktycznie wszystkie statystyki w okolicach tych 70, tylko ten dribbling driblingowi zabrakło jednego punktu, ale poza tym wygląda naprawdę naprawdę przyzwoicie i też ze wzrostem nie ma tragedii, więc powinno być w porządku. Na lewej pomocy kolejna karta, gdzie niestety nie mamy żadnego informa dostępnego w Ekstrakasie na lewej pomocy, więc wybrałem tutaj yy, Nowikowasza, który ma 4 gwiazdki słabszej nogi, 3 gwiazdki sztuczek, ale jest bardzo szybki. 89 punktów tempa i jest jednym z najwyżej ocenionych lewych pomocników w Ekstrakasie, więc dlatego że właśnie się na niego skusiłem. Zatem, naprawdę na prawej stronie mamy oczywiście informa Kuby Błaszczykowskiego, fantastyczny Kuba, legenda, no nic więcej, no, to znaczy można powiedzieć dużo, dużo więcej na temat Kuby, ale po prostu powiemy, że to jest bohater, to jest ikona, to jest nasza polska ikona, Kuba Błaszczykowski, oceniony na 81 ten jego inform, 80 punktów tempa, całkiem przyzwoite strzelanie i... No, nic więcej, niewiele więcej tutaj mogę na ten temat powiedzieć. Ale moi drodzy, przejdźmy teraz do ataku, gdzie na ataku mamy Ingora, Igora Anhulo z y, 1,81m wzrostu. Mamy 87 punktów tempa, 82 punkty strzelania. Niestety tylko trzy gwiazdki sztuczyk, więc żadna La Krokieta tutaj raczej się nie pojawi. Ale ogółem myślę, że będziemy w stanie coś tym zawodnikiem strzelić. Warto zaznaczyć, że Anhulo został zakupiony za 33 tysiące monet. I jego kompanem w ataku będzie Artur Sobiech w wersji Man of the Match. 81 punktów. Tempa, metr 85 wzrostu, zaledwie dwie gwiazdki sztuczek, a i tak Artur Sobiech był warty 17 tysięcy monet za okrągleniu. No, jak widzicie naprawdę sporo monet stracę, Tak chyba około 200 tysięcy monet stracę na tym składzie, chociaż też w obecnych realiach mamy lipiec, to co to jest 200 tysięcy monet FIFA19. No i teraz czas na ten krem de la Krem, czyli najlepszą kartę w Ekstraklasie w tym sezonie, czyli Joel Valencia z Mistrza Polski z Liwice. 93 punkty tempa, 80 strzelania, 85 podań, 87 driblingu i 80 fizyczności. Do tego 4 gwiazdki z słabszej nogi i 3 gwiazki sztuczek. No i ten wzrost jest. No, metr 64 to nie jest najwyższy zawodnik, jakiego kiedykolwiek w życiu mieliśmy okazję zobaczyć, ale myślę, że Żoel Valencia może być takim typowym małym popierdalaczem w środku pola, który zgarnie piłkę, popędzi do przodu, odpali te swoje tempo i zdobędzie jakieś piękne bramki. Tak więc, moi drodzy, tak prezentuje się właśnie ten skład. No i tą drużyną rozegramy sobie meczyk. Powiem więcej, moi drodzy, jeżeli pod tym materiałem zostawicie tysięcy łapek w górę, to ja tym składem spróbuję zagrać Następne Food Champions. Ja wiem, że ja nie dysponuję jakimikolwiek umiejętnościami, bo mój poziom to jest okolice golda dwójki i tam zawsze mi brakuje tego jednego meczu do golda jedynki. Ale może a z składem ekstra klasy uda się nam wbić golda jedynkę? Albo może nawet Elite? Nie, jak wbijemy Golda trójkę, to będzie tak czy siak super. Zatem, moi drodzy, jeszcze raz przypominam, zostawiamy kciuka w górę. Jeżeli chcecie mnie zobaczyć, jak męczę się składem z ekstrakasy Food Champions, to będzie całkiem zabawne i całkiem ciekawe. A teraz, bez zbędnego przedłużania, chociaż ten wstęp tak czy siak wstęp. No, opisanie składu trwa tak czy siak już zdecydowanie za długo. Ja się rozgadam, jak zawsze, zresztą znacie mnie. Gramy mecz, koniec, skończ gadać. Kornel. Mamy pierwszego przeciwnika i zobaczmy, z kim przyjdzie się nam zmierzyć. Jakie żółte stroje, my gramy w niebie. A. Aha, bo teraz wszyscy robią te wyzwania z bramkarzami. Okej, okay. tylko że tu są całkiem dobrzy bramkarze, no i przede wszystkim jest Dawid Gea, Więc... E, nie, no sprawa jest prosta. My tego meczu nie możemy przegrać, po prostu jasna dupa. Tak być nie może, nie możemy przegrać meczu ze składem bramkarzy. Aha, no to się... No wiemy, że na pewno już meczu ze składem bramkarzy nie przegramy. Aha, a obecnie nagle cała społeczność FIFA przestała grać. No tak. Standardowo. O, dobra, udało się kogoś znaleźć. Miejmy nadzieję, że uda się nam... Zagierać. Nie, nie, jednak nikogo nie ma. To nie ma sensu, moi drodzy. Tutaj są sami bramkarze. Musimy pójść na Division Rivals, a tutaj to się już naprawdę boję, z czym może na nas wyskoczyć przeciwnik, ale gramy pierwszy. Jezu, <słuch> ojej, biedna ekstra klasa. Ja chciałem tylko zagrać Joelem walencją i spółką, a. Nie. Ale z drugiej strony, jeżeli mamy grać w food Champions, to tam raczej gorszych składów nie będzie, a raczej tylko i wyłącznie lepsze, więc trzeba się na to przygotować i zacząć walczyć dobrze. A, niestety tracimy pierwszą bramkę. Aruar, Wał, no ten gościu, który jest kozakiem. Standardowo mi się musiała wyłączyć kamera, jak coś się już działo. No i mamy szybkie dwa do zera. Budziłek jednak okazał się być gorszy od Eusebio. Co za zaskoczenie. Błaszczykowski faulowany to jest dogodna pozycja do oddania strzału albo do wypuszczenia, żeby oddać strzał. Zatem teraz w tym momencie jest szansa uratować honor naszej drużyny Valencia próbował, ale będzie rzutrożny. Mamy rzutrożny, z rzutu rożnego możemy coś spróbować. Valencia. Tu jest Anjulo. Było zielone, ale niestety. No przecież oni tymi wypuszczeniami nas tutaj zamordują. Wszystkie trzy gole zdobyte w ten sam sposób. A budziłek z całym do niego szacunkiem, on się wywraca na tej bramce. Ale no w sumie on ma tylko i wyłącznie 60 punktów w Overola, więc. No, no, Mamy delikatnie lepszych bramkarzy w Ekstraklasie Ale dobrze, kick Glicz, glitch Może z kick Glicza, glitcha, nie Nowikowasz jest w polu karnym Nowikowasz! Jest bramka! M mamy gola! Przeciwnik się ruszał bramkarzem, ale Mamy gola! 30 minuta i mamy bramkę honorową No, ewidentnie, no tutaj była Była kwestia, że by się bramkarz e, Przeciwnika ruszył, ale Gol to gol Budziłek, jak tyś mnie teraz zaimponował. Patrzcie sobie, już mamy piłkę, ależ to są demony prędkości Anhulo. Anhulo, przejął piłkę! Anhulo! Anhulo! Tak! Anhulo, Kurwa! Czerwona kartka, halo! Czerwona kartka dla tego pana, bez żadnych dyskusji! Wypieprzać mi z wojska, wypisać go z ministrantów. No halo, gdzie żółta? Wychodziliśmy sam na sam. Bezczelnie nam ładują kosę w plecy, a bramkarz... Boże, bramkarz. Sędzia uznał, że to tylko było nieporozumienie, anhulo. Było blisko do zdobycia drugiej bramki, ale cały czas mamy szansę na gola po rzucie rożnym. Walencja do środka. O Jezu, to było beznadziejne dośrodkowanie. Sporo teraz zamieszania przed naszym polekarnym i w sumie w polu karnym. Dobra, słupek nas ratuje. Nowikowasz. Ruszamy sobie z jakąś kontrą. Wypuśćmy tutaj. Y Sikia? Nie, kto to jest? Kto to jest? Siki? A, to jest ten nasz lewy obrońca. Dobra, bo tak, znajomość składu to podstawa, więc jak widać, ja nasz skład znam fantastycznie. Błaszczu? O nie, o nie, o tak. Patrzcie na to, Walencja, to jest szansa na bramkę do szatni. Walencja, mamy wypuszczenie Nowikowasza. Nowikowasz, nie ma drugiej bramki. Jeszcze mamy piłkę sobie, o Jezu, ty masz dwie gwiazdki sztuczek Ale jakim sumem przeszedł strzał Ankur 3 do 2, tak jest Wracamy, gol do szatni Gol kontaktowy Igor Ankulo wykorzystał swoje umiejętności Niszczycielskie zdolności Trzepiące przeciwnika kości Kuźwa, on tam chyba Łeb urwał komuś w obronie Ale dobra, mniej z tym tam Nieważne czy gol, czy pił... czy głowa, czy piłka Najważniejsze jest to, że 3 do 2 Robimy to i koniec pierwszej połowy. 3 do dwóch, mimo już byliśmy od samego początku skazywani na pożarcie i przez pierwsze 30 minut owszem, pożarci absolutnie byliśmy, bo przeciwnik tam za bardzo... No zresztą popatrzcie na, na, na te punkty. Przeciwnik strzelił wszystkie trzy gole w identyczny sposób z identycznego miejsca. Ale my nie odpuszczamy, a a on i To już musiała być bramka. Niestety w takich sytuacji... E... No, przeciwnik nie mógł się pomylić, nie mógł się pomylić Thierry Amoury Prime. Błaszczykowski próbował wypuścić Sobiecha, ale ja zapomniałem, że Sobiech ma tylko 80 punktów tempa. A przed nim jest Van Anholt. I swoją drogą Van Anholta tu w ogóle na boisku być nie powinno. Rozpędza się Zebio, już jest la krokieta, już jest la Croqueta, ale wleciał tam Uryga Kuźwa jak dzik w sosnę. I bardzo ładnie, przerwanie akcji. Thierry Henry kontra Taras Romanczuk Henry, ale budziłek takie piłki to na treningach łapie. I wypuszczamy sobie H na skrzydle. Sobiek, zrobimy sobie fake shot. O, kuźwa. To nie fake shot. Ajajaj, aj, aj, ale oni są szybcy! Ale Jędrzejczyk, to jest taki profesor. To jest jednak polski Van Dijk, Ja nie przesadziłem z tym określeniem, ale budziłek. No nie bardzo. Nie ba Naprawdę przeciwnik dawuje skład z ekstra klasy. W sensie. Ja, ja, rozumiem, znaczy, no, nie rozumiem. Sobiech wypuszczony. Dawać mi Kowglicza. w glicza. Sobiech, gdybyś ty tylko potrafił nieco lepiej strzelać, chłopie, to by było przyjemnie. Kolejny rzut rożny to kolejna szansa na strzelenie w ramki. Była główka, ale Alison jednak był szybszy. Ale mamy cały czas piłkę. I mamy strzał! Broni Alison, Beckeran. Hulo po raz kolejny odpalił torpedę. Valencia. Na krótko! Wybicie z linii, tylko nie to Nowikowasz musisz. I Romanczuk. Roma. O nie, Romanczuk. Jeszcze nie. Ależ się nam rozjechała obrona. Ale jak mamy atak całą drużyną, to co tu się dziwić? Jest Mane. Ale gumny, patrzcie jak sobie gumny pięknie radzi i teraz, Valencia, musisz, tak, Anhulo, Anhulo, to jest ten moment, to jest ten moment, Anhulo, wypuśćmy do sobie, sobie, kuźwa, co to za piłka jest w ogóle, jeszcze, tak, dobrze, czekajcie, musimy zdabować przeciwnika również, mamy to, 5 do trzech, 5 do trzech a strzelcem bramki oczywiście, nasz patrzcie jakie piękne mam serduszko, oczywiście koszulki z fundacji Cancer Fighters, tak więc zapraszam bardzo serdecznie do kupowania koszulek, wspierajmy fundację, ale tutaj popatrzmy jak Kuba Błaszczykows no upokorzył Alisona. Piękna sprawa. Sobiech obiega obrońców przeciwnika i Artur Sobiech, Jezus Maria, i ty już jesteś zmęczony, chłopie, dlaczego jesteś tak zmęczony? Czy tu był faul? Nie, no dobra, to już by było przejęcie, gdyby tutaj był faul, ale mamy prze... nie, nie mamy przejęcia. No, wiko wasz odegranie. Ian Hulu! Nie, dlaczego ty jesteś taki wolny? I to jest już ostatnia akcja tego meczu. Kenelala dośrodkowanie w pole karnej. Taras Romanczuk robi to, co do niego należy. Robi to, co potrafi najlepiej. Jeszcze Jędrzejczyk na sam koniec wyjaśnia, kto w tym meczu był najlepszym defensorem. Niestety, przegrywamy to spotkanie 5 do 3, ale... Naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony. Przeciwnik nie był absolutnie wybitny. W sensie widać, że więcej to ładuje karty kredytowej w grę niż własnych umiejętności, ale jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Naszym składem. Wiadomo, to jest tylko i wyłącznie ekstraklasa. Tutaj nie mamy zawodników pokroju Eusebio, Auriego czy Cristiano Ronaldo, ale mimo wszystko było nieźle. Bądźmy szczerzy, gdy zobaczyłem skład przeciwnika, to spodziewałem się, że zgarnę piątkę. I faktycznie dostaliśmy piątkę, ale strzeliliśmy trzy, ale myślałem, że zgarnę piątkę w przeciągu pierwszych 15 minut. A tu naprawdę, naprawdę nie było tragedii. Zresztą statystyki też nie są złe. I moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Jeżeli chcecie, żebym właśnie tym składem, który mieliście okazję zobaczyć przed chwilą w akcji, rozegrał Food Champions, to wiecie dobrze, co macie robić. Zostawiacie tutaj kciuka w górę i napiszcie komentarz ją królu woleja, gramy Food Champions składem ekstra klasy. ja to robię. I moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zostawcie kciuka w górę.